Siemanko mordeczki, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zagrałem sobie dziewiczego drafta. Dlaczego dziewiczego? Dlatego, że jeszcze nigdy nie nagrywałem go tutaj na kanale na YouTubie. Także po raz pierwszy sobie zagramy, zobaczymy, czy uda mi się go wygrać. Mam nadzieję, że jeśli tak, to to będzie dobry prognostyk na przyszłe drafty, które już będą rozgrywane według jakichś tam kryteriów, tak? Żeby to było jak najbardziej interesujące. Dobra, kupujemy tutaj wejściówkę, czyli żeton za 15 tysięcy monet. I wybieramy właśnie formację. 4-3-3 defensywnie do wyboru, do tego 4-1-2-1-2. Co by tutaj wybrać? Chyba dobra do draftu będzie, no albo to defensywnie, albo ta ofensywnie. Dobra, zagramy sobie ofensywnie, nie ma problemu. I już czas na wybranie kapitana naszego draftu. Wielkiego wyboru nie mam, ale jest Toty Ramos. Dobra, zacznijmy od obrońcy, czemu by nie? Spróbujemy w takim razie, może pod jakąś hybrydę, może pod ligę hiszpańską. Zobaczymy. Okej, lewy skrzydłowy. Insigne, Coman, Nolito, Mertens. Kogo by tutaj wybrać? Nikogo nie mamy z hiszpańskiej. W takim razie weźmiemy po prostu najlepszego zawodnika, czyli to będzie Mertens według mnie. Chociaż jeszcze Coman jest równie dobra. Weźmy tego Comana. Okej, czas na napastnika teraz to będzie Cavani, Torres. Bierzemy Cavaniego, potem najwyżej poskładamy jakoś ten składzik. Okej, prawoskrzydłowy, trzecia, czwarta karta w tym drafcie. Mkhitaryan, Willian, Robben. Okej, już jest całkiem fajny wybór. Natomiast tutaj do zgrania idealnie pasuje Lucas. I właśnie z jego usług skorzystamy. Czas na środkowego pomocnika ofensywnego. Kto to będzie tym razem? Tevez do wyboru, Banega. Ale Banega, nie, tu nie będzie zgrania. Jest ewentualnie Draxler do zgrania, no tak. Słynny transfer do PSG. I teraz pytanie, czy go bierzemy? Okej, spróbujmy. Zobaczymy, jak się nim będzie grało. Co prawda jego kartą z Ligi Niemieckiej grało mi się średnio w normalnych meczach w fucie, aczkolwiek damy mu szansę w tym drafcie. Okej, czas na środkowego pomocnika. Team of the Group Stage, Gündogan, Hamsik. No ale czy mamy kogoś z Ligi Francuskiej? Nie mamy. Kogo by tutaj w takim razie wybrać? Tam mamy na obronie Ramosa. No w sumie to nam niewiele pomaga. Okej. W porządku. No dobra, weźmy sobie w takim razie... No dobra, dajmy tego Gündogana. Zobaczymy, czy w ogóle w jakikolwiek sposób wykombinujemy tutaj zgranie dla niego. Ci zawodnicy tutaj. Ale jest Żele, który będzie miał... O tak, tylko pomarańczową kreseczkę z Lukasem. Dobra, lepszy rys niż nic. Czas na kolejnego, teraz weźmiemy środkowego pomocnika tutaj z lewej strony.
Znowu Czaka nam się trafia. Okej. Junuzowicz, czy on ma zgranie? No tak, będzie miał z Comanem. Dobra, spróbujemy sobie w takim razie Junuzowicza. Lewa obrona. Czym prędzej. Będzie to... Kurde. Nic mi tu nie pasuje. Dobra, niech będzie Danny Rose. I czas na partnera dla Team of the Year Ramosa. Alderweireld. Okej, on będzie miał zgranie tutaj z Rose'em, a żadnego tutaj zawodnika z La Ligi nie posiadamy. Dobra, dajmy tego Alderweirelda i wtedy ewentualnie można coś takiego zrobić. I tutaj może któryś z zawodników rezerwowych trafi się jakiś środkowy pomocnik, który no może z francuskiej ligi byłoby idealnie. Okej, zaczynamy. Ławka. Toty Neuer! Okej, zajebiście. Dobra, bierzemy go, przetestujemy go sobie na bramce. Kolejny zawodnik. Marcelo! No ale Marcelo tutaj do zgrania nam w żaden sposób nie pasuje. Alba. Dobrze, możemy dać Albę i przesunąć... Jeszcze jest Aurier. Kurde, co by tu wybrać? Spróbujemy tego Albę. Kolejny zawodnik. Hummels. No niezły traf w tym momencie. Jeszcze mamy tu z włoskiej. Okej. Weźmy tego Hummelsa w takim razie. Chociaż czy my potrzebujemy środkowego obrońcy tak naprawdę w tym momencie? No ale nikt lepszy nam się nie trafi. Dobra, weźmy tego Hummelsa, tak czy siak. Tutaj bez większego szału. Weźmy Schneiderlin. Może go gdzieś tam... Ale ja mogłem wziąć przecież tamtego zawodnika, nie pamiętam jaką ma nazwisko, ale mogłem go wziąć do Ligi Francuskiej tutaj, by w miejsce Junuzowicza trafił. No trudno. Kurde, nie pomyślałem. Jest Yaya Toure, Eriksen, Arnautowicz. Bierzemy Yaya Toure w takim razie, który dałby tutaj... Nie, nie da tutaj zgrania w żaden sposób. Okej. Czas na kolejnego zawodnika. Royce, Bale, Sanchez. Wow, no już jest jakiś wybór. Jak damy tutaj Royce'a, to on będzie miał zgranie z Gündoganem. Dokładnie. Bierzemy Royce'a w takim razie. I już to zgranie się poprawia. Lewandowski, Dybala na SPO. I jeszcze Neymar. No dobra. Kogo by tutaj wziąć w takim razie? Jakbyśmy wzięli Neymara, to czy mamy kogoś środkowego? No, tutaj tak się zastanawiam, ale wtedy będzie Alba miał... No miał być Royce, ale jednak z tego co tu widzę, to chyba wiedzie Neymar. Dobra, czas na ostatnią piątkę. Isco, Mata, Martinez, Podolski i Schweinsteiger.
Wybór jest ciężki, ale niech będzie, że postawię w tym momencie na Isco. Okej. Kolejni zawodnicy. Tutaj tak naprawdę z żadnego z nich na pewno nie skorzystam, więc nie ma to znaczenia. Tak naprawdę. Milner na lewą obronę. Trafiłem jego kartę kiedyś w paczce za fut Champions, ale od razu poszła na sprzedaż, więc nawet nie miałem okazji go przetestować. Barrow, Szyszkin, Moisander. Niech będzie Szyszkin. Lubię zapalić czasem sziszę, więc Szyszkin, wjeżdżasz do mojego składu. Mertens, Team of the Group Stage. No miałem okazję grać tą kartą. Bardzo, bardzo, bardzo fajna karta. Aczkolwiek raczej mi się tutaj nie przyda. Dobra, czas teraz szybciutko sobie ten składzik ułożyć. Okej, udało nam się ułożyć taki składzik. Wyszedł z tego draft 187, not bad, mogło być lepiej, aczkolwiek te wybory u mnie chyba były troszeczkę nieprzemyślane. Znaczy nie, no wybierałem najlepsze karty z tych pięciu, ale no cóż, jest jak jest, mamy Isco na SPO, który jest na pozycji SP, natomiast ta lewa strona wygląda naprawdę zacnie. Alba, Ramos, Isco oraz Neymar, Cavani na napadzie, z Lucas na prawym skrzydle. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować w spotkaniach. Lecimy z tematem. No i dobra, pierwszy składzik przeciwnika. Wow, Toty Ronaldo, Suarez, Bale. No wyciągnął mu draft 188, aczkolwiek ten napad, ta trójka w napadzie. Matko, chciałbym pograć takim napadem w normalnym trybie. Fut Champions, strzelam, że rywale nie mieliby żadnych szans. No ale cóż, trzeba się pogodzić z tym, jak jest i trzeba go ograć, nie ma innego wyjścia. Draxler tutaj dobrze mija przeciwnika. Draxler wchodzi sam na sam. Draxler i jest 1-0. Julian Draxler. Teraz Isco, kolejna sytuacja. Isco, finezyjnie, jeszcze Neymar dobitka. Mamy 2-0. Zasłużone podwyższenie wyniku. Lucas. Znowu wykorzystujemy tą jego szybkość. Zagrywamy do środka. Isco. Isco do Cavaniego. Cavani! I 3-0. Szybkie podwyższenie wyniku i w tym momencie można powiedzieć, że wynik jest już przesądzony. Świetne zagranie do Gündogana. Czy to będzie gol? Ależ piękna bramka, ale ta asysta była iście królewska. Naprawdę. Mamy pierwszą wygraną. Ale szczerze, w tym momencie nie ma to znaczenia. Nas interesuje tylko bilans 4-0 w tym momencie. Okej, skład kolejnego mojego przeciwnika, dwóch zawodników Toty, z czego Toty Marcelo na środku obrony, również Diego Alves na bramce, no a w ataku Robben, Aubameyang, Coman. Easy.
Draxler szuka wolnej przestrzeni do zagrania piłki. Zagrał do Cavaniego, ale finalnie przechwytują ją przeciwnicy, ale doskonały wślizg Ramosa powoduje, że Isco wychodzi na pozycję sam na sam i obok bramkarza umieszcza piłkę w siatce. Świetne rozpoczęcie spotkania, 1-0. Cavani z piętki do Draxlera. Jeszcze Isco, finezyjnie i samo okienko bramki 2-0. Dosłownie 4 minuty po pierwszej bramce Isco strzela drugą swoją bramkę w tym spotkaniu. Robben. Pogba nie dał rady, może Robben. Na krótko, do Vidala, Vidal! Ależ bramka, kurczę, powinienem zablokować tą możliwość podania. No i zaczyna się słynny dab. Ale nie wyprowadzi mnie tym z równowagi. Kibica, który teraz karetką jedzie do szpitala, ale to nie ma znaczenia. My wygrywamy drugi pojedynek, tylko 2-1, ale ważne, że do przodu. Jesteśmy na półmetku, to jest skład mojego trzeciego przeciwnika dziś. Totti Ronaldo po raz kolejny, do tego Sergio Aguero. Totti Marcelo już na swojej nominalnej pozycji, czyli na lewej obronie. No ale Ronaldo nie ma tutaj w ogóle zgrania. I pytanie, jaki jest pomysł w takim razie mojego przeciwnika na grę? Być może w ogóle mu to nie będzie przeszkadzało, ponieważ będzie bardzo ładnie klepał piłkę. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jordi Alba do Neymara. Neymar! Doskonale! Lucas! Tak jest! 1-0! Naprzód pany wychodzą na prowadzenie. To Neymar zapoczątkował tą akcję. I po błędzie przeciwnika w obronie Lucas dopadł do piłki. A jednak rozegranie na krótko. Tego się nie spodziewałem. I Ronaldo wyrównuje stan meczu 1-1. Powiem szczerze, zaskoczył mnie tym rozegraniem. Myślałem, że będzie... Czekam na rzut wolny, żeby uderzyć Ronaldo, ale jednak. Sergio Ramos! Teraz Neuer, doskonała interwencja. Muszę bardziej uważać na te stałe fragmenty. Ponownie Sergio Ramos! I niestety. Toure! Tak jest! 2-2. Wyrównanie w 112 minucie. No proszę. Teraz mieliśmy dużo szczęścia. Rozegranie też na krótko rzutu wolnego. No i Yaya Toure na takim wykroku zdobywa wyrównującą bramkę.
Cavani. Doskonała okazja. Cavani! Isco! W 120 minucie na 3-2. Nie będzie rzutów karnych. Świetnie Isco tutaj pieczętuje zwycięstwo mojej drużyny. Doskonały comeback. I wygrywamy to spotkanie 3-2. No świetnie moi zawodnicy spisali się w drugiej połowie dogrywki. No i czas na finał tego draftu. Gündogan, Wayne Rooney z najnowszego Team of the Week. Do tego Willian, Alexis Sanchez, Kevin De Bruyne. Śmiercionośny trójkąt w ataku. Zobaczymy, jak sobie poradzimy z tym składem przeciwnika. No i po raz kolejny Toty Marcelo. Neuer broni tą piłkę!
Interwencja.
I jest samobój? Ale dlaczego Żalet tak wybił tą piłkę? Jestem zniesmaczony tą bramką. Naprawdę. Kurde. Czas na zmiany. Czas na zmiany. Te same, które zrobiliśmy w poprzednim meczu, a które poskutkowały zwycięstwem.
Zwycięskim pojedynkiem. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Doskonałe zagranie Toure, Jaja! No i tuż po wejściu na boisko Yaya Toure po raz kolejny wyrównuje nam stan pojedynku. Mamy 1-1. I mecz zaczyna się od nowa. Dobra piłka do Suareza. Czyżby to wykorzystał Suarez? Niestety. 1-2 w 106 minucie. No i niestety przegrywamy tego drafta 2-1. Czyli finał draftu tym razem nie dla nas. Czy zasłużenie? Można powiedzieć, że tak. Szkoda tej bramki samobójczej Żaleta, która według mnie troszkę ustawiła mecz. Przeciwnik się ustawił defensywnie. No i cóż, trzeba odebrać nagrody. Złota paczka zawodników premium i złota paczka zawodników. W sumie czterech rzadkich. No powiem szczerze, dosyć średnio. Zobaczymy, co z niej wypadnie. Jest walkout! Złota paczka zawodników! Jeden rzadki i od razu walkout! To to będzie? Z Brazylii? Neymar! Neymar jest! Ależ walkout! Ależ walkout! To wynagradza mi wszystko! To wynagradza mi tego przegranego drafta! To wynagradza mi tego przegranego drafta! Naprawdę! Co za traf! Wow! No proszę, jaki zastrzyk do budżetu! Neymarito! Przed chwilą nim grałem, a tym razem trafia do mojego klubu. Fantastycznie! Ile on jest warty mniej więcej? Około 550 tysięcy monet. Fantastyczny traf. Wow! Oh, a to dopiero pierwsza paczka. Genialnie.
No to czas na drugą paczkę, ale tej pierwszej chyba nic nie przebije. Już bez WALKOUTA. I tym razem to będzie Dany. Uff, co za draft, co za draft, co za trafy. Powiem wam szczerze, że jestem mega zadowolony. Kto by nie był. Dobra, tych sobie sprzedamy na szybko. Mordy, dzięki za oglądanie tego drafta. Zostawcie suba tutaj na kanale. Zapraszam was na moje streamy z FUT Champions w weekendy na moim Twitchu. No i tyle. Trzymajcie się, na razie.